Był ostatnio zaobserwowany w Bielawie, choć naukowcy myśleli, że już dawno kopnął w kalendarz. Znany również jako mały psychopata, myszojeleń. Zagrożony kopnięciem w kalendarz myszojeleń. Nie pomyl go przypadkiem z żubrem myszojeleń. Mama, mama ma grube nóżki, a do tego duży zadek. Ma kopytka jak, jak gryzoń myszojeleń. Zagrożony kopnięciem w kalendarz myszojeleń. Nie pomyl go przypadkiem z żubrem myszojeleń. Dziękuję za podróbkę myszojelenia. Dajcie łapkę w górę. Może suba. Ze mną jest, ze mną jest moja siostra, Śnieżynka.
Ja chcę siostrę.
A jakby co, Śnieżynka to jest piesek. Mój.
A ja Milenka.
Milenka to jest siostra. I będzie y, odcinek z klubem, w którym jest właśnie Milenka i Natalia, o ile się zgodzi.
Alicja.
No właśnie. Y, to do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Pa!